Muzeum w Łowiczu. Jeszcze nie miałem kontaktu z wściekłym motocyklem i do Muzeum Łowickiego poszedłem z żoną, ze spokojem. Tłumów nie było. Wycieczka jakaś już wychodziła. Wchodzimy, by zobaczyć, co w muzeum mieszkańcy zebrali. Na początek szafa wielka z malowidłami regionalnymi, a potem orzeł taki polski z widocznymi szponami. Na parterze sala koncertowa, chyba z malowidłami pięknymi na suficie i pokazuje niebiańskie z aniołami życie. Sala ta obficie wyposażona w meble takie zabytkowe, każdy by chciał, by były w domu, takie nasze, domowe. Fortepian zapewne także zabytkowy stał na scenie, taka ozdoba, a przy nim figurka, taka brązowa i widać, że zabawowa. W szafie, co pod ścianą stoją, też będące zabytkami zapewne w swoich wnętrzach mają szlachetną porcelanę, to jest pewne. Już salę koncertową będziemy opuszczać, krzyżowi się trzeba ukłonić, malowidła na suficie jeszcze wzrok przyciągają, jak na nie nie zerknąć. Już świętości i salę koncertową mamy za sobą, czas na militarię. Kraina ta szczyci się historią bojową o wolność i polską narodowość, bo przecież lud lokalny jest źródłem polskości. Więc zwiedzając muzeum, cześć mu oddamy. Broń prezentowana jest różnego typu i czas ma na karku. Innej wtedy nie było i nikt jej nie chciał dać, nie było podarku. I choć broni mieszkańcy tych ziem nie mieli nadto, walczyli o polskość. I dziękujemy im za to. Jak się ludzie to mieszkać gdzieś muszą, pracować i handlować, by życie było znośne, a i odpoczywać można wygodnie i nocować. W muzeum widzimy prezentację pokoi, co miejscowi mieli ci bogaci, biedniejsi zaś w chatach z drewna mieszkali.
Ich bogactwo z włókiennictwa się wywodziło, ale nie tylko. Ślusarze, szynkarze, piekarze pracowali wszyscy. Pracy było niemało. Więc naród był, był bogaty, swoją ziemię cenił i był sławny w Rzeczpospolitej. Można śmiało powiedzieć, że byli godni swej ziemi i chwała im za to. Dobrobyt i bogactwo, jakie mieli na czas tamten przed dwoma wiekami, zobrazowali w rękodziele. Stroje ludowe, przepaski i wianki rękami wykonywali. Ich dzieła znane były na świecie i obcej ziemi. Łowiczanie i łowiczanki przykładem byli między narodami. Z dnia na dzień bogactwo tej ziemi widać było w rozmaitości strojów, ozdób, narzędzi i umiejętności ludzi, jak i ich piękności. Dlatego liczba eksponatów w Łowickim Muzeum może konkurować z innymi muzeami, a niektóre muzea winny się schować. Już dosyć zwiedzania komnat i oglądania eksponatów, czas opuścić muzeum, wyjść na dziedziniec i na progi skansenu. Zieleń w pełnym rozkwicie w ogrodzie przy regionalnej chacie, a chata kolorowa. Nigdzie tak pomalowanej nie znajdziecie. Dobroć tej ziemi mieszkańców jej co rusz widoczna w kolorach, których wiele na każdym kroku, w każdym detalu, w zakątku każdym. Kolorowa chata, kolorowe wyszywanki i malowidła na garnku. Taki był świat dawno temu w tym uroczym zakątku. Opuściliśmy chatę, która dla nas była jakby wspomnieniem dawnych czasów, gdy na ziemi malowaliśmy kamieniem, co każdy z nas potrafił namalować, na piasku narzędziem takim jak kamień. Nikt nie marzył z nas o farbach i pędzlu jakimś. Już nie będę więcej pisał o tym, co w Muzeum w Łowiczu zobaczyłem i jakoś smutno mi było, nie było mi do śmiechu. Jam nawet w dzieciństwie, co było w zeszłym wieku, a niech ci nie miałem takich skarbów, jak dawno temu w Łowiczu miały tamte dzieci.